Kochani, jak tam w piątkowy wieczór? Tak myślałam. Ostatki poziomek. To jest por. Por dopiero będę na zimę zbierać, ale jaki duży już. Znaczy to ma być por elefant, ale i tak już jest duży. Kosmosik. No nie widzę więcej. O, będą kwiaty, będą. Będzie co najmniej jeden kwiatek. U, tu jest znowu fasoli. Jeszcze nie zjedliśmy ostatniej. To nie zrywam tej. Biorę tą. A tą zbiorę jutro. Jaki jesteś piękny. Piękny, piękny. To miała być, to była mieszanka na suche bukiety. Przepiękny. Nie mam pojęcia, co to jest, ale jest piękny.